Dzień dobry bardzo, ósma dwadzieścia, dziewiętnasty vlogmas. Czajcie to, że poza tym vlogmasem, może ja was się oświecę, że poza tym vlogmasem jeszcze pięć vlogasków, vlogmasków i kończymy. I święta. Kiedy i jak do tego doszło, to ja nie wiem. Dzisiaj, słuchajcie, mieliśmy nastawiony budzik na ósmą i ja po prostu obudzona w takim letargu, to znaczy Krzysiek mnie obudził, bo mnie budzik nie budzi. E, wyskoczyłam z łóżka przerażona, że zaspałam do pracy i biegłam szybko się logować. E, mi się zdarza tak, słuchajcie, kilka razy do roku, jak po prostu już nie ogarniam, który jest dzień i wpadnę w taki wir obowiązków, więc <laughs> najwyraźniej to teraz. Mm, ale okej, później zdałam sobie jednak sprawę z tego, trochę mi Krzysiek podpowiedział, że dzisiaj sobota, e, więc przypomniało mi się, dlaczego miałam się spieszyć. Otóż, słuchajcie, na dziesiątą idziemy na trening. Co za tym idzie, mus-, musimy szybko zjeść śniadanie, żeby ono zdążyło się trochę przetrawić, więc ja sobie zaparzyłam płatki owsiane. Wymieszam je sobie z białkiem, dodam banana, troszkę masła orzechowego i będzie. Także takie moje śniadanie. A zanim jeszcze wyjdziemy, ja sobie powiedziałam, ja mam białko, czasami mnie pytacie, ja, mia-, ja, pff, ja mam białko z All Nutrition i ja mam zawsze W P I i różne smaki. Przetestowałam, spoko, są spoko smakowo, mają fajną rozpuszczalność i temperatura im nie groźna, że tak powiem, ale jak robicie omlety, gofry czy coś takiego, to niestety, y, będzie to później suche. Nie ma co ściemniać, mówię Wam jak jest. Wymieszam sobie tę, tę owsiankę, y, szybko zjem i <laughs> słuchajcie, zaczynam robić moje paszteciki wigilijne, y, no bo muszę zrobić to przed siłownią, więc jak widzicie, jak widzicie, ani chwili wytchnienia o poranku, ale to nic, jak wrócimy z siłowni, myślę, że będzie trochę czasu na luz. Dobra.
Wkrajam sobie jeszcze banana. Ja się śmieję, słuchajcie, bo kiedyś yy, rozmawiałam nawet z przyjaciółką ostatnio o tym, bo ja kiedyś nawet przed wyjściem do pracy miałam takie mm, no naprawdę insta-friendly śniadania, bo ja nadal wychodzę z założenia e, takiego, że jak coś wygląda bardzo ładnie, to przyjemniej się to je i trochę się też je oczami i sprawia nam większą radość. A ostatnio moje śniadania to jest po prostu jeden wielki bełt i jem, żeby szybko coś zjeść, ale może jutro, słuchajcie, zrobimy coś ładniejszego, coś takiego bardziej mojego, o. No ale dobra, dzisiaj wystarczy mi owsianka, to jest samo życie, wiecie, raz wygląda pięknie, raz niekoniecznie. Także proszę bardzo, moja owsianka, jeszcze dodam tylko masło orzechowe, wcinam i widzimy się na pasztecikach. Słuchajcie, wczoraj wyszedł Wiedźmin, a patrzcie, co Krzysiek ogląda. Tutaj pomocnik w śniadaniu. Nastąpił delikatny błąd obliczeniowy, ponieważ w swoich e, analizach porannych e, nie uwzględniłam, e, jeśli chodzi o to robienie pasztecików, nie uwzględniłam tego, że ten farsz musi być chłodny, przestygnięty przed e, zwijaniem tych pasztecików w ciasto francuskie, więc brawo ja. Także my już lecimy, słuchajcie, na siłownię. A jak wrócę, tam stoi farsz, nie wiem czy widać, a jak wrócę, to po prostu mm, zrobię już, wiecie, finalne paszteciki, upiekę i będzie z głowy. Później zajmę się relaksem, szykowaniem się, ponieważ y, mam nadzieję, moje wyliczenia znowu tak wskazują, <laughs> ale mogą być znowu błędne, że y, będę miała trochę czasu spokoju, więc wtedy sobie otworzymy Bodzia, powiem wam, jak było na treningu, może zaproszę Krzysztofa do wywiadu, czy przeżyliśmy. Masz jeszcze zakwasy?
Mam.
No, chodź, pokaż się, powiedz, co tam u ciebie, bo mamy jeszcze trzy minuty do wyjścia.
Ale już wstaję w- szybciej z kanapy.
Wcześniej. Powiedz, jak twoje... Możesz się trochę nagiąć.
No nie mogę.
Jak twoje... Jak twoje... Jak twoje wrażenia, jak twoje nastawienie przed kolejnym treningiem? Czy jesteś zmotywowany, zaangażowany i tak dalej?
Nie. Jest sobota rano, powinienem wypoczywać.
Ra- jakie rano? Jest dziewiąta osiemnaście.
Dziewiąta rano w sobotę. Ludzie powinni odpoczywać i się relaksować, a nie gonić śniadanie, pakowanie, siłownia, gdzie jeszcze człowiek ledwo chodzi, a jeszcze trzeba ps- psa wyprowadzać. Także
Ho, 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 u nas magia świąt jak zwykle.
Im szybciej wrócimy, tym łatwiej.
No wiesz, godzina treningu plus cardio później, więc tutaj nie ukrywajmy, że to będzie jakieś bardzo szybkie, więc...
No wiem. Słuchawki. Może Wiedźmina coś obejrzę.
Słuchawki. E, spakuj słuchawki, a ja ładuję aparat i widzimy się po siłowni. Ho, ho, ho! Święta, święta! Magiczny czas! Na naszych oczach kot zrzucił choinkę. Także chłopaki idą na szybkie siusiu i naprawiamy. Fantastycznie. No dobra, słuchajcie, chłopaki poszli na spacer, choinka nadal leży, a ja chcę na szybko e, zrobić te paszteciki. Później będziemy podnosić choinkę, bo chcę je szybko, wiecie, do piekarnika wstawić, żeby móc się już szykować na spokojnie. Także ja mam takie ciasto z Carrefoura i to, słuchajcie, jest ciasto X X L. Ono jest troszeczkę większe od mm, tego klasycznego, no dzięki czemu wychodzi więcej pasztecików. Kroję no, na, na takiej wielkości kawałki, jak widzicie. Ja bardzo zawsze jestem, słuchajcie, precyzyjna, jeśli chodzi o gotowanie. E, dobra. I teraz wzdłuż. Chodzi o to, żeby były kwadraty, mniej więcej, e, żebyśmy później zrobili z tego takie trójkątne pierożki, powiedzmy. Czasami wychodzą prostokąty, czasem kwadraty, no takie życie. E, dobra. I teraz tak, moi drodzy. Biorę sobie, nie lubię tej końcówki z ciasta francuskiego, czy to w ogóle widać? O tej, bo ona jest zawsze porozwalana. I teraz tak, biorę sobie łyżeczkę i biorę sobie widelczyk. I tak, pokażę Wam może z tej strony, bo będzie łatwiej i ładniej to wyglądało. Więc mamy tutaj, nie widzicie, kurde. Mamy tutaj kwadracik, tak? Powiedzmy, że to jest kwadracik. Dajemy łyżeczkę farszu na środek. Kurde, jakieś małe te kwadraciki. Gdzie jest widelczyk? No i widelczykiem trochę to rozciągam, żeby się zmieściło. No i widelczykiem staram się złożyć trójkąt. O! Znaczy ręką staram się złożyć trójkąt, żeby widelczykiem to wszystko ładnie docisnąć. Hops, hops, hops. Tak będą wyglądały moje paszteciki. E, więc zabieram się za robotę, ale co? Stawiamy tą choinkę teraz czy później?
Tak, bo się boję, że to szkło porozbijane na podłodze.
Dobra, to stawiamy choinkę.
Dzień dobry! My jesteśmy tak, w sumie ja jestem treningowa, ty już jesteś chill harder.
Dzień dobry. Tak, wreszcie.
Ja mam pytanie, jak było na treningu? Daję tobie.
No początek nie był łatwy, szczególnie, że zaczęliśmy od nóg, które mnie bardzo bolały, ale...
Mieliśmy full body.
Ale jak przeszliśmy na górne partie, partie ciała, to już dużo lepiej, no do, do, do czasu brzucha.
I, i słuchajcie, jak ćwiczycie, jakich ćwiczeń najbardziej nie lubicie?
Boli.
Ja nienawidzę robić brzucha, naprawdę. Ja jestem zła, jak już słyszę, że mam robić brzuch.
Znaczy ja lubię, ale znam przyjemniejsze ćwiczenia, które też, że tak powiem, działają, niż to, co tam pan proponuje.
No on się tak uwziął, ale powiem wam, że jeśli chodzi o moje spostrzeżenia na temat trenera, to y, ja po tym pierwszym byłam tak, mm, zobaczymy, damy mu czas.
To, to ty mów, ja poszukam.
Tak, a ty poszukaj sobie czekoladki, osiemnasty dzisiaj. A dzisiaj jestem bardzo zadowolona, bo już widzę, jak wyglądają te treningi, czy pilnuję, czy nie pilnuję techniki. Yy, I podoba mi się to, że on się nie pieści z nami, ale widzi, kiedy na przykład nie dajemy rady albo mamy za ciężki ciężar, że to rzutuje na naszej technice.
Albo zakwasy.
No i na przykład fajnie, bo też... Mm, chcesz rybelko do nas? Mm, też, wiecie, Krzysiek ma zakwasy i no miał lżejsze te, lżejsze te ćwiczenia na nogi, więc uważam, że to było bardzo spoko. A już mamy, nie twoje. No, także to tyle, jeśli chodzi o mm, treningi, właśnie dlatego jemy teraz czekoladę. Myszko, pieski nie jedzą czekolady. No.
Jedzą tylko raz.
Odpakowuj swoje. U nas, słuchajcie, dzisiaj bałagan. Sprzątać będę jutro. Nawet mi się, wiecie, jak widać, choinkę już postawiliśmy.
Choinka już stoi, tak już.
Ojciec szuka osiemnastki, ale przestań tak. Ej, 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 halo, halo, bo zaraz zejdziesz.
No to dwie, dwie dziewiątki, nie?
Nie, nie ma dwóch dziewiątek, to jest...
A co było dziewiątce? Kiciuś, ty już dzisiaj zrobiłaś swoje.
Cześć, słuchajcie. Też śmiesznie, bo zgadaliśmy się z trenerem i też ma Jack Russell Terriera. Tylko że u nich na przykład mm, pies zjadł listwy przypodłogowe. Mnie tak naszło na takie refleksje, że wiecie, że u nas dziewięćdziesiąt procent rzeczy, które są zniszczone, są zniszczone przez kota, nie przez psa?
Tak. A pies, a pies większość zniszczył tylko dlatego, że kot mu pomógł.
Dzieczny jest. Kot mu zrzucił, no. Dzisiaj kalendarze adwentowe też były, słuchajcie, zrzucone.
One, one się domagają dość mocno. Trzeba je schować. Tylko nie czy zwierzęta, czy kalendarze.
No dzisiaj jeszcze... Dzisiaj im damy te kalendarze jeszcze i... I schowamy.
<laughs> O Jezu, jakie to dzisiaj byłoby wymarzone.
To na jutro jest. Po śledziku na kaca.
To na jutro jest.
Mhm.
Śpimy do, do dziewiątej.
To nie o to chodzi.
Znaczy, że ja mogę spać do dziewiątej i śniadanie do łóżka, tak?
Nie.
O dziewiątej?
No, o dziewiątej masz śniadanie do łóżka, o tak.
Aha, a wcześniej i tak idę z psem.
No to już widzisz, no to jest samo życie, albo jedno, albo drugie, no.
Ale widać, że zgony dwa.
Na pewno dwa.
I, i, i ten, i herbata ogniem zieje, więc musi być jakaś naprawdę ciepła. Ale jaki chudy jestem! No, jeszcze troszkę, jeszcze dwa treningi.
Ważne, że zrozumiałeś. Jutro o dziewiątej dostajesz śniadanie do łóżka.
To co dzisiaj muszę kupić?
Później ci zrobię listę, co musisz kupić. Misio już, bułka już wskakuje na kanapę.
To ja wezmę. Chodź, Kiciuś, chodź.
A gdzie jest mój? A, tu jest mój wór. Możesz przejąć terierka, bo on jest psem nakolanowym. Ale ja muszę otwierać.
Kiciuś.
Dzisiaj, słuchajcie, pijemy kawę z Kosty, więc ja jak będę mówić dużo, to yy, chyba wiecie już dlaczego.
Chodź.
Dziękuję Państwu serdecznie. Dobra, a jeśli chodzi o mnie...
No już patrzę, bo jesteś tam.
Jesteś tutaj? O kurczę. Zajmujesz się psem i kotem przez cały dzień, a ja mam czas na co tylko chcę.
No, Megg Day.
Obczajcie, Megg Day, ale to ja chcę Megg Day po Vlogmas Day. Bardzo ładne, kurczę. Czyli mogę mm, zagotować rosół.
Znaczy to jest wanna. Wiem, że nie taka jak w domu, ale...
Czyli... No nie, w domu mamy inną. Czyli mogę słuchać muzyki, czyli mogę wypić gorącą kawę, mogę spać, mogę czytać książki, oglądać Netflixa, oglądać YouTube'a.
Nie wiem, co tam jeszcze lubisz. Znaczy obstałem, że biegać teraz.
No w ogóle generalnie cześć, Magda jestem.
Czy, no, chodzi mi, że teraz tak, w tą pogodę to tak średnio raczej jakieś biegi, spacery i inne cuda.
Ale bardzo mi się to przyda, muszę sobie ten voucher zachować, ja go na lodówkę potem, bo to będzie moja taka, wiecie, nadzieja. To ja sobie go wykorzystam mm, na Trzech Króli, jak mamy wolne, że będę miała cały wolny dzień dla siebie.
No tata spocony, tak?
Chcecie takiego vloga?
A nie musimy gdzieś iść wtedy? A nie, to, to, to następnego dnia.
Tam są tylko, no. Więc he, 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 bardzo mi się podoba, dziękuję. Myślę, że twój jest równie fajny.
Tak.
No, także dziękujemy bardzo za kalendarze, znaczy za kalendarze.
Widzicie, jak można z Afriko.
Tak, właśnie y, kilka osób zwróciło na to uwagę, że y, to jest fajne, że u nas nie ma tylko prezentów materialnych. Ja, słuchajcie, chyba już to mówiłam, że my się umawialiśmy, żeby tak mniej więcej było po połowie, że dwanaście jakichś drobiazgów i dwanaście niematerialnych. A w ogóle mam takie refleksje, jeśli chodzi o przyszłorocznego, może nie vlogmasa, ale o nasze kalendarze adwentowe, że ja chciałabym same takie rzeczy. No. Tak?
Ciężej jest wymyślić coś niematerialnego jednak.
No, ciężej, bo łatwiej jest kupić i to po prostu włożyć do okienka.
No.
E, a jeszcze jeśli chodzi o ten rok, Uspokój się na chwilę.
No, tata spocony jest, to lubi tatę.
Yy, jeśli chodzi o ten rok, to słuchajcie, my na gwiazdkę... Kot na kanapie zasnął, jak mnie słuchał. Mm.
Siedzi.
My na gwiazdkę w ogóle nie robimy sobie prezentów. Zadecydowaliśmy. Co, znowu bąka puścił? Zaraz wrócimy. O Boże! Bo go tak miętosisz i miętosisz. Chcieliście więcej kota i psa we vlogmasach, to proszę mi później nie pisać, że za dużo zwierząt. Śmierdzi jej to.
To chyba nie to.
E... Jeśli chodzi o tegoroczne prezenty, to razem ustaliliśmy, że nie robimy sobie nic na gwiazdkę, po... ponieważ oszczędzamy, tak?
Tak.
Wystarczająco już narobiliśmy.
Inflacja tak skoczyła, że trzeba oszczędzać. Dziękujemy.
Wystarczająco już narobiliśmy sobie, yy, uważam, prezentów na te dwadzieścia cztery dni. E, I właśnie z racji tego nie robimy sobie w tym roku żadnych materialnych prezentów. I dlatego chcę w przyszłym roku dwadzieścia trzy niematerialne, a na końcu... Yy...
Coś, co i tak wyrówna koszty całe.
Nie, właśnie nie. Ja bym chciała się umówić do jakiejś stówy czy coś takiego, ale chciałabym, żeby to było takie przemyślane. Plus oczywiście kalendarz z Bodzia, nie? E, to... <laughs>
Najlepsze jest to, że ja od kiedy ją poznałem, mam jeden prezent cały czas w głowie i nie mogę tego nigdzie dorwać.
No. Dlaczego? A co to powiedz, pomogę. Co to takiego, co?
Ale powiedziałem twojej mamie, powiedziała no,
A co?
no
Ej, no ale serio, znasz mnie tyle i ja nie wiem?
i nie da rady tego dorwać.
Ale a gdzie, a co, a z czym związane?
A, a bo, a, mm.
No powiedz, ja nie wiedziałam, że ty masz coś takiego.
Mówiłem ci już kiedyś, że mam, że mam na urodziny, mam na ten i ciągle ten jeden siedzi i czeka.
A z czym to jest związane?
Nic nie powiem.
No to dlaczego czeka? To dlaczego teraz mi to powiedziałeś?
Bo nie ma go, że tak powiem, nie ma dostępności.
Co to takiego? Ej, no serio? I ty uważasz, że ja teraz wrócę do obowiązków? Nie, no weź powiedz, nie wyrzucaj klucza, nie wyrzucaj klucza, nie wyrzucaj.
Puuu!
No powiedz.
Nie powiem ci nic.
To mogłeś w ogóle nie zaczynać.
Ale ja tak lubię.
A ja strasznie nie lubię, jak ktoś zaczyna i nie kończy. Ja... Aaa.
No. Także jak kiedyś się uda.
No nie denerwuj mnie już.
Może za rok.
No to ja chcę, żeby się udało. Co to? A do jakiej kwoty? Co to z czym związane?
Um.
Cokolwiek. Ale to materialne czy niematerialne jest?
Mariusz, zostaw choinkę.
Halo? To jest materialne czy...
Nie powiem ci nic.
No nic, aha, to fajnie. No, także słuchajcie, paszteciki upieczone. My zabieramy się za pakowanie prezentów. Zrobimy to teraz. Ja lecę wziąć długą, odświeżającą kąpiel, umyję swoją czuprynę i tak dalej. I przyjdę już do Was na spokojnie, otworzymy sobie bodzia, ale teraz jeszcze yy, pakowanie prezentów. Bo robimy sobie...
A, a dla wielbicieli Wiedźmina Drugi sezon na razie sztos.
Bo robimy sobie ze znajomymi prezenty, było losowanie e, do pięciu dych, tak? Jakoś tak. Do pięciu dyszek. E, zawsze, no zawsze to jest taki, wiecie, element zaskoczenia i fajnie później się to wspomina. Także lecimy, pakujemy i się ogarniamy, tak?
A spakujesz za mnie? Bo ja nie umiem.
pięć złotych. Od centymetra kwadratowego papieru.
Dobra. Za późno. Powiedziałem, zgodziłem się na pięć złotych.
Nie, było dobre. Dobra, musimy się dogadać. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek Wam wspominałam, ale kocham pakować prezenty. I Krzysiek się zawsze ze mnie śmieje, że jak dostaję jakiś prezent, to zachowuję wszystkie papiery. Naprawdę wszystkie papiery. Mm, bo uważam, że można to fajnie wykorzystać i będę w tym roku pakować tak. Jeden prezent, wiem, że moi znajomi to <laughs> i tak obejrzą, więc już będą wiedzieli mniej więcej. Mm, w taką torebkę i w taki papier. Postanowiłam zapakować w dwa totalnie inne wzory, żeby, wiecie, trochę zmylić na początku. Także zabieram się za pakowanie prezentów, e, no i później relaks. Chociaż to mnie też bardzo relaksuje i bardzo to lubię. A, i jeszcze muszę e, jedzenie naszykować, wiecie, już stwierdziłam, że zawiozę wszystko, na przykład paszteciki na tacce, e, a sałatkę w misce, bo wiecie jak to jest, jak ktoś się naszykuje, to nie zawsze później jest miska wolna i tak dalej, i tak dalej. A tak wszystko będzie gotowe i mam nadzieję, że będzie ok. Tutaj kawusia i pakuję. Uwielbiam to robić, w ogóle bardzo mnie cieszą takie dzieci. A, a jeszcze słuchajcie, w poniedziałek tak musimy iść na zakupy po papiery świąteczne. Więcej nie mogę zdradzić, bo moja mama <laughs> ogląda mój kanał. Pozdrawiam. No dobra, słuchajcie, ja wiem, że światło tutaj nie jest zbyt dobre, zresztą lampka jest w drugą stronę, żebym nie była prześwietlona. Chciałam powiedzieć, że przepraszam Was za mój wygląd, bo się zbieram, ale w sumie nie przepraszam, bo tak wyglądam, jak się zbieram, jakby... No, chciałam i znowu chciałam powiedzieć sorry, ale no nie sorry. Tam jest terierek, tu jest Bodzio, otwieramy, dzisiaj jest osiemnasty. Mm, ja słuchajcie, mam tak godzinkę na zebranie się, więc stwierdziłam, że otworzymy tutaj razem kalendarz. Yy, malować się chyba raczej nie będziemy, ale powiem Wam, że mam dylemat o jakiejś chudej, długie. Że mam dylemat z tym, w co się ubiorę, bo mam ochotę na sukienkę cekinową. Ale ja mam taką sukienkę z długimi rękawami i po prostu nie wiem, czy ja się w niej nie upocę i nie zagrzeję. Wiecie, jak będzie barszcz, w ogóle koleżanka ulepiła dziewięćdziesiąt trzy pierogi. Czajcie to? Bo ja nie. Mm. Więc nie wiem, czy się w niej nie upocę. W ogóle nie mam jakoś pomysłów, co się ubrać. Dobra, otwieramy. Letkie. Le...
Krem do rąk mango. Bardzo lubię kremy do rąk z Bodzia. To nie to, że narzekam, tylko mówię, że jakby trochę dziwne opakowanie wybrali, ale okej. Także dzisiaj krem do rąk mango. Ja bardzo lubię te kremy, mówiłam Wam zresztą. Nie oczekuję od nich nawilżenia, nie wiadomo jakiego, ale one są spoko. Jak umyjecie dłonie, to ściągają takie to uczucie suchości. Mm, właśnie po umyciu dłoni, więc... I są fajne do torebki, bo szybko się wchłaniają. Także ja, słuchajcie, robię make-up. Chyba nie będę Wam tego nagrywać, bo coś boję się, że ten vlogmas będzie strasznie długi, bo biorę też ze sobą aparat, żeby nagrać trochę, wiecie, naszego śledzika, z tego względu, że ja filmy na YouTube'a nagrywam też dla siebie i ja lubię mieć e, pamiątkę z tego i w tamtym roku też nagrywałam śledzika, akurat był u nas e, i bardzo miło to wspominam i cieszę się, że miałam e, aparat, że nagrywałam, bo to jest super pamiątka dla mnie. Słuchajcie, jutro będziemy sprzątać toaletkę. Ja wam tylko pokażę, co tu się dzieje. Tak, mm, więc jakby to nie wymaga większego komentarza. Jutro muszę tu posprzątać, muszę ogarnąć. Teraz maluję się, e, no i będziemy chyba razem szukać tej sukienki. Szkoda, że nie możecie mi doradzić. Jestem dzisiaj mega niezdecydowana, ale dobra. Kubek wody. Maluję się, czas start. No i dobra, pomóżcie mi wybrać sukienkę. Wiem, że będzie trochę po czasie, ale co myślicie? To jest numer jeden. Tylko nie wiem, czy ja nie wyglądam w niej ciężko, bo ja chodziłam do niej w kurtce skórzanej, bo zobaczcie, ona ma takie szerokie rękawy. No i tutaj jest dość obszerna. O, widzicie? Tak wygląda ogólnie spoko, bo jest taka dłuższa, w takie wzorki. To jest ta z H M u, pokazywałam Wam ją. Było i mierzymy, i była stylówka. Ona ma długie rękawy, ale ja sobie je podciągnęłam. Więc to jest mój numer jeden i ona jest z wiskozy, jest wygodna, przewiewna i wiecie, no taka... Dobrze się w niej czuję. Teraz numer dwa. No i sukienka numer dwa. Widać to. To jest sukienka cekinowa, bodajże z Reserved albo z Mohito, z tamtego roku. Ona ma taką gumkę tutaj w pasie i czekajcie, o, tu ma rozporek. I wiecie co, ja myślałam, że ona ma długie rękawy i nie dam rady ich podciągnąć, a te rękawy są, zobaczcie, na gumce. I teraz to już mam naprawdę rozterkę. No bo też jest spoko. Już jak ją wcisnęłam na siebie i te cekiny zerwały mi pół włosów, e, no to teraz nie wiem, może w tej? Hmm? Hmm? Czy za strojna na Wigilię? W sumie taki okres, no. Co myślicie? No, no szkoda, że nie mogę was teraz zapytać. Muszę z Krzyśkiem pogadać. Słuchajcie, suszę właśnie włosy, dlatego mam takie pff. E, to jest hit. Zapytałam Karolinę, w której sukience mam iść, bo sama nie wiem. Aż w końcu wrzuciłam ankietę na Instagram, bo nie potrafię się zdecydować. Krzysiek powiedział, że no czarna to już jest za bardzo sylwestrowa. Natomiast Karolina, którą pozdrawiam, my generalnie, słuchajcie, mamy kontakt osiemset pięćdziesiąt razy dziennie, ale zapytałam jej, w której sukience mam iść. I Karolina mówi tak, słuchaj, w tej kwi- w kwiatki to już sobie przed telewizorem nawet możesz posiedzieć, no a w tej w cekinach to nie wypada, nie? Więc y, chyba y, mam swego faworyta. No, także chyba zostają cekiny. Zobaczcie na to!
Wygrywasz, jeśli chodzi o dzisiejszy.
Zawsze chciałem mieć kolczyk w pępku. Mariusz, co to? Mariusz, wariuj. Tańcz.
Mariusz Bąka znowu puścił.
O.
Ale pięknie wygląda. No słuchajcie, jesteśmy, wróciliśmy, jest przed dwunastą. Było super, było przepysznie, było śmiesznie. Eee, no ale musieliśmy już wracać, wiecie, do domu, do zwierzaków. Ja muszę montować tego vloga dla was. Eee, Mariusz był bardzo grzeczny, zeżarły tylko to, co było, wiecie, na podłodze, rozszarpały w strzępy, a tak nic dodatkowego. Choinka nie zemdlała drugi raz dzisiaj, także bardzo się cieszę. Jeśli chodzi o śledzika, było naprawdę super i bardzo lubię tę naszą tradycję. E, co, misiu? Chłopaki poszli na spacer. Ja słuchajcie, <laughs> jak wracaliśmy, zrobiłam w samochodzie imprezę. Po prostu, wiecie, żeby się trochę <laughs> rozbudzić. E, no i siadam do montażu. No. Także mam nadzieję, że dzisiejszy vlogmas przypadł Wam do gustu. Zostawcie mi kciuczka w do... <laughs> Zostawcie mi kciuczka do góry. E, za komentarz też, wiecie, się nie obrażę. Dajcie znać, w której sukience wy byście poszły. Ja się cieszę, że poszłam w tej, bo inna okazja w tym roku by się nie nadarzyła. Także bardzo się cieszę. No. Mam nadzieję, że widzimy się już w następnym filmie i że u Was wszystko w porządku i że wczuwacie się w świąteczną atmosferę. Tak jak ja.